Siemaneczko wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku z bunkra złomiarza <laughs> u Jacka Recyklera. Temperatura na zewnątrz minus 4 stopnie, odczuwalna minus 8, wewnątrz mamy minus 1. <laughs> Także takie informacje czysto pogodowe. Temperatura odczuwalna taka zimna, dlatego że wiatr wieje, wiatr, wiatr. <laughs> Jak zwał, tak zwał. Regał. Regał niby jest, niby go nie ma, jeszcze jest niedokończony, ale już mam tak ogarnięte, że mogę przejść. Brakuje dwóch elementów, ale jest stabilny, jest stabilny. Tu na nim już jest około 50 kg, jak nie lepiej. I trzymie, trzymie, <laughs> trzymie. Na chwilę jest tak, później będzie przerobione na troszkę inaczej, troszkę będzie przesortowane. Mniejsza z tym, musiałem to zrobić, żeby mieć. Tu po prostu zobaczcie. <laughs> Zobaczcie, ile się wygospodarowało miejsca. Mam też bardzo fajną i dla mnie ważną informację. Odnalazłem właścicieli dwóch zaginionych, jakby to powiedzieć, paczek. Po to przyjedzie w tygodniu kurier. Jedną paczkę dzisiaj wysłałem. Trzecią z młotkami namierzyłem, powiedzmy, że klienta, gościa. Telefon cichy, messenger głuchy. Także poczekamy z tym jeszcze trochę, zobaczymy. Jeżeli uda mi się, mówię, powysyłać te paczki, to będę naprawdę szczęśliwy. <laughs> No, wydaje to się być dziwne, ale ja chcę być fair i uczciwy wobec poprzednich, jakby to powiedzieć, kupujących. Ta paczka jest od 15 grudnia, <laughs> dokładnie rok, chyba jutro minie, od 15 grudnia zeszłego roku leży, znalazłem to po wiadomościach. Paczka z wentylatorem bodajże od kwietnia <laughs> 2022 roku, także tamta trochę się należała, ale też odnalazłem właściciela. Było to teoretycznie trudne, ale <laughs> równie bardzo proste. Wystarczyło wpisać tam frazę piłę bądź frazę wentylator <laughs> i Messenger odpowiedział, kto to może być. Także no bardzo się cieszę, bardzo, naprawdę bardzo się cieszę <laughs> z tego faktu, chociaż to może wydawać się dziwne, ale nie o tym mowa, nie o paczkach, chociaż dla mnie było bardzo ważne, <laughs> żeby wam zakomunikować. Fanty dzisiejsze złomowe, tak jak tytuł głosi, co ludzie wyrzucają na złom, <laughs> czyli serial Moda na złom trwa w najlepsze. Trochę się zrobiło buro, chociaż jeszcze jest dzień, nic na to nie poradzę, ale jedno co mogę powiedzieć, że światło będzie w przyszłym roku. <laughs> W przyszłym roku po Sylwestrze na pewno tutaj jakieś światełko zaistnieje. Jest na to bardzo mocny plan, aczkolwiek <laughs> nie chcę tutaj, wiecie, zamontuję światło, to będę siedział w zimnym, bo znam siebie, także wolę na razie <laughs> tego światła nie montować, chociaż już teraz by się przydało. Tak trochę do światła będzie może lepiej.
Na dzisiejszy odcinek złożyły się w sumie aż <laughs> cztery osoby, aż cztery osoby razem ze mną, czyli jeden placowy, drugi placowy, kolega taki bardzo mocno po fachu, co też jeździ po złomach, to przyjechało trochę rzeczy rano, jeszcze później spotkanie oczywiście u nas na złomowichu i coś też tam dostałem, za chwileczkę wszystko zobaczycie. <laughs> Mówię, cztery osoby, ale to wszystko 100% jest ze złomowiska. Są fanty, które trafią do mojej kolekcji, <laughs> są fanty, których ja pochodzenia nie znam, nie wiem, do czego mogło służyć, coś tam obiektyw Google podpowiada, ale do końca nie jestem pewien, także dobra, ja przyszykuję sobie statyw <laughs> i coś tam zobaczymy, co się dzieje. Powiem wam tak, korzystając z tej okazji i z tej sytuacji, że mogę, <laughs> to zapraszam was na jutrzejszy odcinek, bo jutro myślę, że będzie też bardzo grubo. Przyjechała do mnie paczka z wymiany towarowej. Powinno być bogato. <laughs> Naprawdę powinno być bogato, ale to mówię, zapraszam was na jutrzejszy odcinek, także <laughs> kto mnie wysłuchał, ten będzie wyczekiwał z pewnością odcinka. Od czego zaczynamy? Od noża tasaka do buraka. <laughs> Czyli jest nóż na buraki. <laughs> Niech się wszystkie buraki boją na wiosce, bo Jacek zaraz startuje, zaraz rusza. Trochę takich kluczy tam gdzieś udało mi się wyłowić. Twardzioszek przyzłomowy, tak zwany. <laughs> No, twardy dysk ze złomowiska. Skrobak do świń, <laughs> ręka hakafina, <laughs> czy jak to tam się nazywa. Nie, to służyło do skrobania świń, do ściągania paznokci. Znów zapomniałem nazwy. Mam już dwa takie przedmioty. Ktoś by mógł się zapytać, po co ja to dalej zbieram, bo to są rzeczy, od razu odpowiadam, to są rzeczy, których jeszcze trochę nie będzie i nikt nie będzie znał ich znaczenia, przeznaczenia, nazwy, chociaż ja sam nazwy zapomniałem, ale nikt nie będzie wiedział, do czego były używane. Wyginie, zniknie, <laughs> przypadnie, ale u mnie będą, ale u mnie będą i właśnie będzie się można u mnie dowiedzieć, cóż to takiego było. <laughs> Penseta przyda się do sreberka. Bardzo fajna, mięciutka taka, wiecie. <laughs> Przyda się na pewno. U mnie się pensety bardzo mocno przydają, chociaż sreberka nie ma. Nie ma, no. <laughs> Nie mam też informacji na temat tego, co wysłałem. Żyję w takim stresie niepewności, ale no z pewnością <laughs> dostanę jakąś informację. Ale najgorsze jest to, że nic nie idzie upolować na złomowisku. Takie coś, takie coś. No ci, co się znają, to wiedzą. Młotek, młotek, tak, to był młotek. Był, bo nie ma trzonka, ale to był młotek z miedzianymi nakładkami, czyli do wbijania Nie chcę palnąć głupoty, tłoków, czy czegoś <laughs> innych zaborów, czy czegokolwiek. Miękki młotek do wbijania twardszych rzeczy. O, w ten sposób wam mogę powiedzieć. Kolejny fajny młoteczek. No też bez czonka, ale młoteczek, ja na to mówię, ruskie, angielskie, <laughs> czy jakie tam inne. Cieszę się bardzo. To na razie większość rzeczy, które ja wynalazłem, to jest podarunek od jednego z wagowych. Podarunek. Ja i tak później na wadze <laughs> muszę za to zapłacić przy kasie. To nie jest tak. Neo, kombinerki Neo. Śrubokręt, krzyżak, ale mogę powiedzieć, że w bardzo dobrym stanie, taki elektryczny. Dalej. Wiertełko do metalu, to chyba jest dziesiątka albo dwunastka. Mniejsza z tym. Kolejny śrubokręcik, krzyżak, taki no malutki, <laughs> malutki, filigranowy, chyba zostawię sobie. Płaski z pewnością zostawię sobie, bo u mnie płaskie gdzieś jakoś wyginęły. <laughs> Wyginęły te płaskacze. No zwykły młotek, to nie ma co tam wiele nad zwykłym młotkiem. Tu mamy jakiś klucz taki fajkowy, chociaż nie, to nie będzie do świecy, <laughs> no ale taki, wiecie, <laughs> rurkowy, dwustronny. Trochę starych, mówię, trochę starych kluczy udało mi się tam wyłapać, bo to jestem cały ja. O, jeszcze taki fajniutki, mały, płaski. No, także już jest ciekawie. Tu garść biżuterii, ale to muszę zabrać do domu, bo to jakaś Pandora chyba, czy jak to się tam nazywa. <laughs> Atrapa Pandory. Być może w tym coś jest srebrnego, może i złoto, nie wiem. <laughs> Dosyć ciężkawe do kieszeni, może za chwilę. Na razie na bok. To na pewno zabieram <laughs> na przyjrzenie. No i teraz mam tutaj większość właśnie podarków od kolegi, chociaż pokażę Wam najpierw rzecz, za którą dałem nieco ponad 2 kilo <laughs> mosiądzu, bo to jest mosiężne. To jest mosiężne, coś ala imadełko. Obiektyw Google podpowiada, że to może być rusznikarskie, czyli od kogoś tam od broni. Kolega twierdzi, że mogło to być stolarskie, że to gdzieś tam jacyś stolarze używali, ale no ja nie wiem, nie jestem pewien, jeszcze nie zagłębiałem się w temat. Mówię, ono jest całe z mosiądzu, widać, świeci się, dziwne szczęki, wszystko pracuje, wszystko chodzi. Poszukamy gdzieś oznaczeń, sygnatur, poczytamy <laughs> w internetach, chyba że wy wiecie i podpowiecie, kto mówi prawdę, kto ma rację, do czego to imadełko mogło służyć. Bardzo fajne. Na razie nie jest ani na sprzedaż, ani na handel, ani na wymianę. Muszę poznać jego historię, <laughs> znaczenie, zastosowanie, bo być może wtedy u mnie pozostanie. <laughs> Nie czujesz, a rymujesz, ale to nic. Kawałek świecznika, ale taki dosyć fajnie, jakby to powiedzieć, <laughs> filigranowo rzeźbiony, tłoczony, odlewany.
Zastosowań może być do niego 150 różnych. Wszystko siedzi w głowie, wszystko zależy od naszej wyobraźni, ale jedźmy dalej, bo się ciemno robi. Tak, no mamy nożyczki, klucz taki do gazów, trochę sztućcy tutaj będzie. Te sztućce wam tylko, no bo co tu w sztućcach pokazywać? Łyżkę <laughs> z drewnianą rączką, chociaż ja czasami te sztućce też wam pokażę, też wspomnę. Serwetnik numer 1, to będą gadżety na pchli targ. Mówię numer 1, bo to chyba będą dwa serwetniki, także no sztućcy jest trochę więcej. Sztućcy jest trochę więcej. Kluczyk do Maybacha. <laughs> Kluczyk do Maybacha. Jeszcze nie mam Maybacha. Taka łyżka z dziurą. <laughs> To do sałatki chyba. Po jakieś tam zwykłe łyżeczki, ale tu jakiś łańcuszek się zaplątał. To nie będzie srebro. Jest tu też podkowa. No to fajnie, ja podkowy też zabieram. To zresztą widzicie u mnie na moich filmach. Przekaźniczek R15, czyli w końcu jakieś sreberko do wydłubania, bo już mi tego naprawdę mocno brakuje. Lecimy dalej. O! Pierwszy gadżet. Może nie pierwszy, może drugi, czy któryś, który zostanie u mnie stary, <laughs> żeliwny, ciężki, można <laughs> powiedzieć, że już prawie że zabytkowy dziurkacz do papieru. No to ja mam dwa inne, to będzie trzeci do kolekcji moich <laughs> dziwnych, naprawdę dziwnych i przeróżnych rzeczy. Totuj. O! Totuj takie, ja mówię, myślałem, że to jest jakaś polerka czy coś tam innego, bo do tego jest przewód do prądu i chyba podłączenie <laughs> do pedała. 1963 rok. Pozdrowionka wszystkich <laughs> 63 roku i tradycyjnie pozdrowionka dla wszystkich. Co tu jest? Repasilla, mewa. <laughs> Pozdrowionka dla mew i innych ptaków. Nie wiem, to wygląda na jakąś polerkę, mówię, do tego jest przewód. Nie wiem, może pod prodiż. <laughs> Może pod prodiż się to podłącza. <laughs> Czy do czego? Nie mam pojęcia. Mówię, mi to na jakąś polerkę taką starą wygląda. Wiertarka, polska wiertarka ręczna. Wszystko kręci. Bardzo fajnie, bardzo się cieszę. Chociaż mam tych wiertarek już kilka, ale ja na takie rzeczy nigdy nie narzekam. Shisha, bongo, czy te inne sprawy. <laughs> Wiecie, o co chodzi, no to coś tam może przypalimy. Kolejna wiertarka ręczna, taka troszkę starsza niż te. Bardzo się cieszę. Lubię takie rzeczy. I co tu mamy? Mówię coś o serwetniku. Ten wygląda na posrebrzany, chociaż ja bym obstawiał na jakąś tandetę. No ale przetestujemy, <laughs> sprawdzimy. Zresztą to i tak pójdzie na pchli targ. Nie ma co tam niszczyć takich rzeczy. Podstawka pod żelazko, 5 zł na pchlim targu.
Tyle na temat podstawki. No klucz taki stary, rowerowy, szkoda, że ułamany, ale ja i tak te klucze zbieram. Taki mam w całości, gdzieś tam bardzo ładnym stanie, też chyba gdzieś kogoś dostałem, także jest Kongo Bongo. <laughs> Kongo Bongo bardzo fajnie. Oliwiarka, z tej się nic nie wylało. <laughs> Nie będzie czarnych rąk. Kto ogląda, ten wie, o co chodzi. Na półeczkę. Na półeczkę jak najbardziej. Taki, no jakby to powiedzieć, pudełko na okulary, etui na okulary, ale takie fajne, nie wiem, czy to aluminium, czy plastik, <laughs> co innego też w tym można trzymać. Zależy, co chcemy. <laughs> Dwa młoteczki, także no tak jak ja lubię, to Made in USSR, nie, z Diwanów CCCP. <laughs> Coś ty Jacek tu ponosi. Kłódeczka do kolekcji kłódek. Tu zostało trochę sztućcy, ale muszę chwilę spauzować. Już po przerwie reklamowej <laughs> wróciłem, dosłownie miało mnie nie być 5 minut, a zobaczcie, czujki się pozapalały. <laughs> Lampki jakieś się świecą przy latarkach, czubek siedzi, ale dogram wam już to do końca, bo naprawdę został jeden przedmiot. No sorry, że przy świetle <laughs> sztucznym, no ale ja, co ja mam poradzić? Wiem, co mam poradzić, tylko że mi się nie chce. <laughs> Niby prosta sprawa, podłączyć prąd, ale naprawdę zrobię to tuż, tuż <laughs> i niebawem to widzicie. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. Już z tej skrzynki nie będę wyciągał, bo zostały takie pierdołasy, jakaś tam blacha, jakiś klucz rowerowy? Jakiś klucz, taki no name. <laughs> No i jakieś tam te sztućce, jakiś tam spiłowany klucz. Co to w ogóle były za sztućce, bo ja nawet nie przyglądałem. Zobaczcie, <laughs> pospinane. Także taką paczuszkę, herszty jakieś radzieckie. <laughs> Taką paczuszkę można na pchlim targu za 5 zł sprzedać. Dobra, ten fant dnia, chociaż dla mnie to i tak coś do kolekcji, <laughs> ciekawostka, tamte imadełko, to co tu przed chwilą widzieliście, no ale zobaczcie, <laughs> no fancior całego wypadu, go dostałem, jakby powiedzieć, w ramach tam sąsiedzkiej wymiany właśnie z kolegą, co przywiózł mi tą skrzynkę, w zasadzie to było w torbie rano, ale to i tak pochodzi ze złomowiska u mnie w mieście. <laughs> No kolejny dziurawiec do kolekcji. Mówię kolejny dziurawiec, bo <laughs> jednego już takiego, kurczę, ciemno, jednego już takiego <laughs> spękanego mam. Nie wiem, czy to jest to samo.
Czy to nie jest to samo? <laughs> Nieważne. Wy jak się tam znacie, ja bo ja to powiem, że to jest niemiaszek. Wy jak się znacie, to powiedzcie mi, <laughs> co to dokładnie za model, chociaż nie wiem, czy przez tą rdzę da się to ustalić. Myślę, że na pewno. No, problemem tu będzie jego oczyszczenie i konserwacja, aby dalej <laughs> no durszlak, aby dalej tak mocno nie gnił, żeby wyglądał, wiecie, zabezpieczyć czymś. <laughs> Nie wiem, kiedy to zrobię, jak to zrobię, czy to zrobię, ale na pewno to nie jest rzecz na handel. Piękna sztuka. <laughs> Naprawdę piękna sztuka. Chociaż niemiecki, nie? To ta historia, ta gorsza, mniej ciekawa, <laughs> no, której nie powinno, w ogóle te rzeczy nie powinny się zdarzyć, wydarzyć, no ale to też jest część naszej historii, naszej niby nie nasze, <laughs> zapaliło się, niby nie nasze, a dalej historia nasza, tyle w temacie. Także co, no mówię, zapraszam na jutro, <laughs> na jutrzejszy odcinek. Postaram się to nagrać przy miarę dziennym świetle. Będzie grubo, myślę, że będzie grubo. Także co, do juterka, trzymaj ta się, na razie, heja.